Cześć, z tej strony Ranger i witajcie w przeglądzie Snapshota 20w18a. Tym razem nie mamy żadnych zmian w Netherze, natomiast pojawiły się bardzo ważne zmiany z Redstone'em. Zapraszam do oglądania. I to właśnie od tych zmian z Redstone'em zaczniemy. Co prawda nie wiem do końca, jak bardzo poważne są te zmiany, ale wyglądają na dość istotne. Od teraz bowiem Redstone zasila to, do czego jest wizualnie podłączony. Pojedynczy kabelek Redstone'a postawiony na ziemi nie będzie już taką kulką, tylko krzyżykiem, tak jak kiedyś bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Oprócz tego kabel na bloku, który jest zasilany od dołu właśnie w taki sposób, będzie zasilał wstecz. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Jest on podłączony do tej furtki i dlatego ją zasila. Również tak samo nie będą zasilane bloki, jeśli kabel skręci, czyli jeśli dotyka do redstone'a teoretycznie, ponieważ jest na bloku obok, ale nie dotyka wizualnie, nie ma podłączenia, to taki blok nie będzie zasilony. No i analogicznie, jeśli kabel skręca prosto do naszego bloku, to wtedy już on będzie zasilony. Tutaj twórcy gry przygotowali taki oto przykład. Mamy sygnał o sile 1, który zasila ten blok i ta lampa się świeci. Na poprzednich wersjach coś takiego nie mogło się zdarzyć. Nie do końca rozumiem, jak to działa, ale podobno jest to bardzo ważne i dlatego właśnie wam to pokazuję. Oprócz tego inną zmianą z redstone'em jest to, że bloki celu będą przewodzić sygnały. Oprócz tego w grze pojawiły się tylko zmiany techniczne. Zmieniono nieco system postępów. Do każdego triggera oprócz triggera Impossible dodano warunek Player. W związku z tym zawartość warunków Location, Slept in Bed, Hero of the Village i Voluntary Exile może być umieszczona w polu Location zamiast w nadrzędnym obiekcie. Cokolwiek to znaczy. Warunki Entity używają składni tablic lootu. Przykład macie w tej chwili na ekranie, możecie zapauzować film lub też zajrzeć do pełnego changeloga, który jak zwykle jest w opisie. Również wraz z tą zmianą dużo triggerów Entity zostało rozszerzonych. Bred Animals doczekało się parametrów Parent, Partner i Child, Channeled Lightning, Killed by Crossbow otrzymało parametr Victims, Cured Zombie Villager otrzymało parametry Zombie i Villager, triggery Fishing Rod Hooked, Player Killed Entity, Entity Killed Player, Player Hurt Entity, Summoned Entity i Tame Animal otrzymało parametr Entity, Trigger Target Hit otrzymało parametr Projectile, a Villager Trade otrzymało parametr Villager.
Pojawiła się nowa opcja w pliku Server Properties, Enable Status. Jeśli jest ustawiona na false, to nie widać, że serwer jest online, wyświetla się, jakby nie działał. Inną nową opcją w ustawieniach serwera jest Entity Broadcast Range Percentage. Jest to następstwo nowego ustawienia z poprzedniego snapshota, czyli tego, z jakiej odległości możemy widzieć entity. Tym razem jest to od strony serwera, czyli możemy zdecydować, jak dużo serwer będzie wysyłał nam danych o entity, z jakiej odległości będą one zbierane. Jeśli chodzi o nowości, to już wszystko, ale naprawione zostało bardzo dużo błędów i te bardziej interesujące w tej chwili Wam przedstawię. Został naprawiony bardzo stary błąd z 2013 roku. Klikanie prawym przyciskiem myszy na bloki i przedmioty, których normalnie możemy używać na szczycie świata na 255 kratce było niemożliwe. Teraz wreszcie to już działa. Spawnowanie mobów w wypaczonych lasach i dolinie dusz było zepsute. Pojawiało się tam znacznie zbyt dużo mobów, dlatego że mogą to robić tylko niektóre moby. To jest to, co spekulowałem nawet w pierwszym snapshocie do 1.16, kiedy zostało to dodane, że to zostanie naprawione. No i proszę bardzo, tak jak mówiłem, nie powinno być w tych biomach ani tylu endermanów, ani tylu ghastów. Naprawiony został szereg błędów ze striderami. Mogły one latać, tak lewitować w dziwny sposób, tego już w grze nie ma. Mogły się również spawnować w wieżach złożonych z trzech lub więcej osobników. Powinny móc spawnować się tylko na zasadzie, że mały strider jeździ na dużym striderze, ale mogły tworzyć takie wieże z małych striderów, wyglądało to dość dziwnie. Oprócz tego i duże, i małe stridery mogły pojawiać się w siodłach, a także zombie piglinowi jeżdżący na striderach mogli despawnować się, co również pozostawiało te moby osiodłane. Naprawiono opcję Entity Distance. W poprzednim snapshocie powyżej 100% ona nie działała. W tej chwili, jak widzicie, już po ustawieniu na 500% mamy znaczną różnicę. Bloki łańcuchów nie mogły być zalane wodą. Ciekawe, że to był akurat błąd, a nie celowe działanie ze strony twórców gry, no ale teraz możemy już te bloki zalewać wodą. Czat renderował się za paskiem zbroi. Na poprzednim snapshocie nie było również widać ikonki graj podczas wyboru świata. Dorosłe zogliny powstałe w wyniku zamiany dorosłych hoglinów zadawały tyle samo obrażeń co małe zogliny. To było związane z tym błędem, że małe zogliny zadawały za dużo obrażeń, który był naprawiony w poprzednim snapshocie. No i jak się okazało, naprawienie tamtego błędu wprowadziło kolejny.
Ale na szczęście on już także został z gry usunięty. Na netherowe liany działało zaklęcie Fortune. Generator jaskiń nie niszczył czarnego kamienia. Łóżka w świecie podstawowym mogły eksplodować, jeśli biom był ustawiony na Nether Wastes. Mokre wilki na moment stawały się czarne po otrząśnięciu się z wody. Ostatnim błędem, o którym wspomnę, było to, że nie odtwarzały się dźwięki podnoszenia i wzięcia w rękę przedmiotu przez moby. Jeśli chodzi o ten snapshot, to już wszystko. Zapraszam do śledzenia mnie na moim Twitterze, do którego link jest w opisie. A jeśli ten film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a także zasubskrybować mojego kanału i kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia następnym razem i cześć!